Że też ja sama na to nie wpadłam. Jestem świetna w jedzeniu ciastek. To przecież oczywiste. Dobra, to gdzie te ciastka? Już mogę zacząć je wsuwać. Na razie ich nie ma! O. Za ciastek chyba też wychodzą znaczki Mąki przyda się do tego szklanka cała, tak na pierwszy rzut Coś kwaśnego i słodkiego dodaj zaraz i soli też do Jak czegoś brak poprawisz, smak aktywali i dasz ekstraktu Więc się nie bój nic i do czterech licz, to naprawdę bardzo łatwe Pieczmy babeczki razem, pieczmy babeczki marzeń, pieczmy! chyba też się nie nadaje. Hm, spójrzmy prawdzie w oczy. Nigdy nie będę mieć znaczka na boku. A to co jest? Że niby co? Czy ja coś mam na boku? Mam coś? Mam coś, mam coś! O, wyszedł mi znaczek. Czy to miarka do mąki? Nie. Miska na ciasto? Nie. A może ciastka? To są trzy babeczki. W co się mawimy hmm. teraz? Może w bingo, może w bingo. Hmm. O, a co wy tutaj robicie? mi ciasteczka. Chcesz spróbować? Nie, dziękuję. Chociaż wyglądają <laughs> apetycznie. Twilight, musisz mi pomóc. Co się stało? No bo dziś jest zabawa i wszystkie kucyki mają już. Nie rozumiem. Co ja mogę zrobić? Mogłabyś mi wyczarować mój znaczek na boku. Nic z tego Apple Bloom. Najpierw musisz odkryć, w czym jesteś najlepsza. Bardzo cię proszę, wyczaruj. Naprawdę mi przykro. Och, proszę, proszę, proszę. No dobrze, dobrze. Och, dzięki, dzięki, dzięki. Tak! Wiedziałam, że ci się uda. Oj. Strasznie mi przykro, ale mówiłam ci. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie ma takiej mocy, która by przyspieszyła pojawienie się znaczków. Bez nadzieja. Koszmar. Nie idę na żadną zabawę. Nie mogę iść. Wszyscy się będą ze mnie nabijać, i przezywać mnie i się śmiać. Nie zniosę takiego obciachu. Na pewno nie będzie tak strasznie. Nieważne. Nie ma mowy, żebym poszła na... So. na... <grydano> <cho> <grydano> zabawę? No, no, my, my nie ma mowy, żebym Jaki A co jest my to my? Do jedzenia? <grydano> Więc to już tak późno? Zapomniałam, że Pinkie Pa jest gospodynią zabawy i że zabawa odbywa się w